Witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam na kolejną porcję informacji, a dziś o buforze w instalacji z pompą ciepła. Zapraszam do oglądania.
Kurczę, nie widać, że to na pewno naprawdę.
Ok, na przykładzie tej instalacji, którą teraz tutaj widzicie na ekranie, chcę Wam pokazać, jak jest wpasowany, jaką funkcję pełni właśnie bufor ciepłej wody e, użytkowej. Tutaj jak widzicie, jeżeli rozpoznajecie, jest to pompa ciepła z serii Vitocal trzysta, czyli dokładnie taki model jak u mnie jest w, w pompie ciepła. Ja mam pompę trzy cztery trzy G, czyli zbiornik ciepłej wody użytkowej jest wbudowany już jako kompakt w pompę ciepła. No jeszcze tam kilkanaście innych funkcji, które są dodatkowo jeszcze dołożone. To jest taki typowy układ tutaj z, ze zbiornikiem ciepłej wody grzewczej. Tutaj mam akurat sześćset litrów, u mnie jest czterysta litrów. Jest dużo pytań właśnie o to, czy stosować zbiornik ciepłej wody grzewczej, ten bufor tak zwany, czy go nie stosować w instalacji podłogowej. Ja uważam, że warto stosować, także wytyczne projektowe o tym mówią, to co już ostatnio też wspominałem, projektanci też zalecają stosowanie bufora. Po co jest ten bufor w mojej instalacji? Chcę Wam pokazać na przykładzie mojej właśnie instalacji, jak to działa. U mnie bufor pełni rolę takiego wielkiego sprzęgła, także nie spełnia on rolę bufora, bo bufor, jeżeli ma spełniać rolę bufora, no to musi tą wodę gromadzić, tą ciepłą, bardzo ciepłą wodę, a u mnie woda, która wychodzi z pompy ciepła, trafia do bufora i dalej idzie dokładnie ta sama temperatura na ogrzewanie podłogowe i nic więcej. Także u mnie bufor pełni rolę wielkiego e, sprzęgła, takiego hydraulicznego, które łączy tutaj tą całą instalację.
Jak to można jeszcze inaczej wykorzystać? Jest u mnie w pompie ciepła taki moduł, to jest chyba się nazywa moduł instalacji fotowoltaicznej czy coś takiego, taką nazwę jakąś ma, już teraz nie pamiętam dokładnie. W każdym razie można wtedy e, troszeczkę inaczej tą instalacją sterować, ale trzeba mieć właśnie zawór e, trójdrożny, czyli w momencie, gdy mamy energię z instalacji fotowoltaicznej, czyli e, moduł tutaj wykrywa, że e, jest dostateczna ilość energii, wtedy uruchamia grzanie e, na przykład ciepłej wody użytkowej albo grzanie właśnie e, ciepłej wody grzewczej i wtedy ta temperatura jest podnoszona. Tam jest chyba to do ustawienia, tam można podnieść chyba maksymalnie o piętnaście chyba stopni, ale na sto procent nie wiem, bym musiał e, sprawdzić. No i wtedy e, rzeczywiście wtedy można mówić o wykorzystaniu buforu e, do takiego stricte buforo, do takiego stricte celu buforowania właśnie energii, czyli gromadzenia tej energii z naddatkiem. No i wtedy, jeżeli tu mamy zgromadzone większą ilość energii cieplnej, czyli o wyższej, wyższym parametrze, wtedy sobie tutaj robimy podmieszanie, no i wiadomo, że na podłogówkę idzie ta temperatura mniejsza i wtedy można właśnie ten bufor wykorzystać jako bufor do magazynowania właśnie tej gorącej, cieplejszej wody. No i wtedy to, wtedy to ma sens. Ja właśnie pod to mam przyszykowaną instalację i być może tak ją właśnie niebawem też podłączę. Druga sprawa, bufor pełni też rolę takiego, jakby to powiedzieć, hamulca, można, można to tak nazwać, dla pompy ciepła. <clears throat> Szczególnie to jest wskazane, kiedy na przykład ktoś ma dobraną pompę ciepła zbyt dużą do instalacji, albo instalujemy sobie na ogrzewaniu podłogowym, instalujemy sobie termostaty i regulujemy, czyli odbiór tej energii z bufora nie jest równomierny i wtedy właśnie możemy takim sposobem też wyhamować taktowanie pompy ciepła. To jest też kolejny przykład tego, w jaki sposób możemy sobie regulować pracę pompy ciepła. Ona wtedy, ten bufor tutaj nam pozwala przesłać tą energię i nie jest to od razu wychwytywane przez czujniki i ta pompa nam wtedy też nie, nie taktuje, jeżeli nie ma tego odbioru takiego drugiego. Wyobraźmy sobie, że na instalacji zamykamy na przykład dwanaście pętli, no bo nie grzejemy na przykład poddasza i grzejemy tylko parter, no i nie ma teraz takiego odbioru. Pompę mamy na przykład dziesięć albo dwanaście kilowatów, no i ta pompa podgrzewa. No i za chwilę powiedzmy z tych dolnych pętli wraca już nam ciepła woda i pompa się teoretycznie wyłącza. Albo jest tak szybki odbiór, jeżeli mamy krótkie pętle, na przykład źle dostosowane, które nie mają zapewnionych tych minimalnych przepływów na takim poziomie, żeby nie oddawać za szybko tej ciepłej, ciepłej wody grzewczej, no to wtedy właśnie ten bufor też się napełni na powrocie ciepłą wodą i też nam właśnie zacznie pompa wchodzić w tak zwane taktowanie, czyli włączy się z tych zimnych pętli, z tych najdłuższych, wtedy spłynie zimna woda i znowu pompa dostanie na czujnik informację, że, że się, że się wychłodziło i zacznie znowu pracować i taki tryb taktowania można też wymusić na pompie ciepła. Także ten bufor jest, moim zdaniem, jest on, jest on niezbędny. Warto w niego zainwestować. Nie jest to aż taka duża suma, żeby, żeby sobie tutaj oszczędzać właśnie na tym. Można to właśnie w ten sposób wykorzystać. No ja polecam szczególnie jak się robi ogrzewanie podłogowe, jest sterowanie właśnie przy bardzo dużych domach, powiedzmy tam trzysta, czterysta do pięciuset metrów kwadratowych, takie potężne instalacje, no to wtedy jest właśnie i wtedy wymagane jest wręcz sterowanie strefowe, no bo wiadomo, że wszystkiego równomiernie nie będziemy ogrzewać, bo, no bo szkoda po prostu energii na to. Dlatego w takich sytuacjach też warto, jeżeli ktoś ma za dużą pompę dobraną, no to bufor w tym momencie będzie tutaj dla niego takim powiedzmy ratunkiem, no bo będzie ten zład wody odbierał cały czas, jeżeli instalacja nie będzie potrzebowała aż takiego zapotrzebowania, nie będzie tak szybko podawała dalej. Też jest kwestia ustawienia pompy obiegowej. Jeżeli pompa obiegowa jest za słaba, to jest też ważna, ważna rzecz, no to też nie jesteśmy w stanie tak szybko rozładować tego bufora, jeżeli pompa ciepła daje bardzo dużą moc i jest tutaj wpychana ciepła woda, no to bufor nam się za chwilę napełni, czujnik nam odetnie pompę i jak pompa obiegowa, która podaje na podłogówkę wodę, wypompuje znowu, no to ta pompa znowu wchodzi w kolejny typ rozruchu, kolejny typ grzania. Przy pompie ciepła, tak jak mówiłem już w poprzednich filmach, jest ważne, żeby się uruchamiała jak najrzadziej.
Czyli długie cykle e, pracy i długie też odstępy między nimi. Tak jest najbardziej poprawnie. Jeżeli ktoś mówi inaczej, no to jest oczywiście w błędzie. Tu mówimy oczywiście o pompach ciepłych, tak zwanych gruntowych. Co do powietrznych nie będę się wypowiadał. Jeżeli macie jakieś tutaj pytanie co do instalacji, jak to funkcjonuje, zapraszam do komentowania, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawienia łapek w górę, jeżeli Wam się podobały jakieś informacje. No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Nie przegapcie, bo będą w najbliższym czasie nowe. Także zapraszam do oglądania.